Przedstawić teraz maszynę, profesjonalną maszynę do ćwiczeń, do treningu siły palców i nadgarstka. Jest to profesjonalna maszyna, gdzie, gdzie na, na żadnej siłowni nie zobaczycie, jak tylko w siłowniach, gdzie trenuje się siłowanie na rękę. Jak widzicie, jest to dosyć masywna maszyna, stabilna. Nic na tej maszynie się zdarzyć nie, nie może i nie powinno się zdarzyć. A wręcz odwrotnie, jest bardzo, bardzo delikatna do, do treningu, bo bardzo przyjemnie się na tym ćwiczy. Przynajmniej jak, jak ja to tak odczuwam. Na tej maszynie y, możemy wykonać y, ćwiczenia, tak jak już powiedziałem, na palce i ćwiczenia na nadgarstki taką rączką specjalną, którą za, za moment Wam zademonstruję. Może pierwsze ćwiczenie, które pokażę Wam y, na palce, to jest ćwiczenie dla zawodników początkujących. Mam na myśli tych, którzy nigdy nie ćwiczyli siły palców, a przychodzą po raz pierwszy na taką siłownię. Więc zademonstruję Wam i pokażę, w jaki sposób powinni ćwiczyć ci zawodnicy. To jest, to jest najprostsze ćwiczenie, jakie mogą wykonywać. Chwytamy rączkę maszyny, przyciągamy ją samymi palcami. Króciutko. W ten sposób opuszczamy do, do koniuszków palców i samą siłą palców tylko ten ruch wykonujemy. Nie zginamy całkowicie nadgarstka. Dlatego wtedy pracuje nadgarstek, a nie pracuje nam, yy, nie pracują nam yy, palce. Więc zauważcie, że ja tylko ciągnę same palce. O, ten ruch, ten ruch, ten ruch. Dlaczego jeszcze? Jeszcze dlatego, że jeżeli ja yy, chwytam przeciwnika, to ja chwytam przeciwnika samymi końcówkami palców, a nie zaginam nadgarstek, bo sędzia mi nie dopuści do takiego yy, startu yy, z przeciwnikiem. Więc ta siła palców musi być po to, żeby go tutaj mocno ścisnąć, prawda? O, tu te trzy, cztery palce. Kciuk oczywiście jest też ważny, gdzie za moment Wam pokażę. My, profesjonalni zawodnicy, ćwiczymy to ćwiczenie w ten sposób, że zginamy nadgarstek i robi, robimy tak zwany czajniczek. O, i w ten sposób ćwiczymy siłę palców. Te, te, te dwa ćwiczenia, które pokazałem, no wykonujemy w czterech do, do pięciu serii, dwadzieścia do dwudziestu pięciu powtórzeń. To jest jedno, to są te dwa ćwiczenia. Następne ćwiczenie, które można wykonać też na, na tej maszynie, To wykonujemy podchwytem, bo palce muszą pracować również pod różnymi kątami, żeby wzmocnić się, bo zawodnicy są różni, starty przy stołach są różne, więc te, ta pozycja palców jest też niejednakowa, tylko jest różna, więc dlatego podchwytem też ćwiczymy w ten sposób. To już jest pozycja przedramię równoległe do podłogi i nic innego, bo tutaj już nie zrobimy w ten sposób, bo to już jest niewygodne. O, sama siła palców. Od koniuszków palców ruch taki trzy cztery centymetry. I przytrzymujemy lekko, opuszczamy. Przytrzymujemy lekko, opuszczamy. To jest na siła na te cztery, na te cztery palce. Teraz, żeby wzmocnić kciuk, pokażę, zademonstruję Wam następne ćwiczenie, które możemy wykonać na tej maszynie. Sam kciuk. Sam kciuk pcha. Oczywiście te palce pracują, bo inercją kciuka maszyna od, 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 odwodzi nam. Ale o. Widzicie? Sam kciuk. Przytrzymujemy i opuszczamy. Wzmacniamy tak zwaną tutaj opuszkę, poduszkę, poduszkę kciuka. Następne ćwiczenie na palce, które mogę Wam jeszcze zademonstrować, to jest bardzo klasyczne ćwiczenie. Sama siła palców. O. W ten sposób chwytamy i samą siłą palców ściągamy w dół. Oczywiście nadgarstek jest w ruchu, ale on jest wyizolowany. On tu bardzo, on tylko, on po prostu tylko tak chodzi. Nic poza tym. A tu pchamy tą częścią palców w dół. Przytrzymujemy do góry. Przytrzymujemy do góry. To są ćwiczenia, które możemy wykonywać, tak jak już powiedziałem, w czterech pięciu seriach do dwudziestu pięciu powtórzeń. To jest typowa maszyna, tak zwana, my na to mówimy maszyna pozioma. Tak jak mówiłem, maszyna ta jest nie tylko do siły palców, ale tak, tak samo do wyrobienia sobie nadgarstka w pozycji górnej dla tych zawodników, którzy startują na górę. Teraz zademonstruję Wam to ćwiczenie. Chwytamy rączkę w pozycji czajniczka. Dlaczego? Dlatego, że zawodnicy na górę starają się wykręcać palce w ten sposób z samym tym górnym nadgarstkiem. Dlatego to ćwiczenie musimy w ten sposób chwytać rączkę i ćwiczyć, żeby to wzmacniać sobie. O, w ten sposób.
Wykonujemy, wykonujemy to ćwiczenie do dwunastu do piętnastu powtórzeń w czterech seriach. Nie może się ta ręka ślizgać po całej rączce, yy, dlatego że w tym momencie też i wyrabiamy sobie siłę palców, bo musimy przytrzymać tą rączkę i przekręcamy ją w górę. W ten sposób.